Cześć nietoperzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Batman i witajcie w Block Party. Dzisiaj wraz ze mną, którzy grają, jest Querksis
Siemaneczko.
i Diuk.
Siemaneczko.
No i zapraszam was na arenę. Ach, jak ja lubię klaskać. Okej, gramy, gramy, gramy! I gdzie tu są kolorki?
Dobra, pomarańczowy.
Ej, teraz pomarańczowy.
Ej, jak chcecie, żeby wam było łatwiej, to...
Ła, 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 już prawie bym spadł. Cicho. Cii. Dobra.
<laughs> Nie, no jedna osoba.
Ktoś już spadł? Co, ale cipka.
Dobra, łapcie kolorki jednak.
Jaka, jaka teraz wełna? Jaka teraz wełna? Środek.
Nie jestem. Nie, nie się.
Ta, taki jakby środek, no. Dobra.
Dobra. Przeżyłem. Querksis niestety też.
No dzięki.
<laughs> Niestety.
Ej, czemu tu są takie dziurwy? O, już. Gdzie jest zielony, zielony, zielony?
Tu.
Gdzie jest?
Ła, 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 zdążyłem. O, fuck, bitches.
Ja doskoczyłem, jaki fart!
Ja pierdzielę, dzielę. Kurde, bele, bele, bele.
Ej, ej, no co teraz będzie?
Dobra, spokojnie teraz.
No nie. O, żółty.
Żółty.
Dużo jest żółtego.
Okej, to ten.
Ale...
No na pewno.
Nice. Nice, Denku, nice, nice.
Ej, dobra, ziomki, gdzie teraz będą?
Ale teraz będzie kolor.
Nie wiem, teraz będzie czerwony.
Nie, bro.
Nie, what the fuck, co to jest?
Mam.
O dobra, na rogu, na rogu jest, na rogu.
What, what, what?
Nie doskoczyłem!
Jest! Jest, przeżyłem.
Ja też. A jak Querksis odpadł, co ty oszukujesz?
Przeżyłem.
No mówię, nie, nie przeżyłem.
No co ty... O, jest, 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 mam, mam, czarna, jest.
Jest, jest, jeden klocek znalazłem. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ej, zagram jeszcze jedną rundkę, fajne to jest.
No.
Dobra, zobaczymy. Blue, to, to mam.
Jest, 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 ten duży, no.
Duży, ale ob, olbrzymi. O, cześć. Rudy, <laughs> łysy, nie wiadomo jeszcze jaki.
No. To ja nie byłem rudy, ja po prostu wyłysiałem ze starości.
<laughs>
<laughs> Który to? O, to ten.
Tu, rudy. Jak on to powiększył tak?
Normalnie. Botoksem.
<laughs> Botoksem. Idiot.
<laughs>
Ej, no spadłem, no nie.
<clears throat> Batman, wygraj to z tymi
Wygram.
Dawaj, Batman, dawaj.
botoksami.
Wygram.
Batman, Batman.
<laughs> Batman, Batman. Chodź poklaszczę.
Siła! Siła, panowie, siła!
Cicho, czekaj. Rudy, rudy.
Murzyn.
To nie czarny!
Nie, no nie mów.
<laughs> Ja mówię murzyn na tą czar.
Aha, to bron... Co? What the fuck?
Ciągnie swój do swojego, no nie?
<laughs>
Czerwony, czerwony. Jest, zdążyłem.
Nie zdąży. Zdąży. Patrz, jak to wygra, to będzie farciarz. Pierwsza gierka i wygra.
Dobra, nie marudźcie. A tam Janusz, nie marudź. Dobra, zielony. Mamy zielony.
No.
Jest, kolejny odpad, ostatni. Sasha Grey.
No dajesz, dajesz.
Sasha Grey.
Dawaj, dawaj. Ziomek, dawaj.
Ekscytujący moment, bicie serca. Słyszycie to? <laughs>
Mam, mam. Oż ty, Saszko.
Saszko.
Modliszko. Dobra, spokojnie.
Patrz, teraz odpadniesz.
Nie, nie odpadnę.
Odpadniesz.
Zielony, to ten. Kurwa mać.
Mówiłem, że odpadniesz?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Nie wierzę w niego.
Dobra, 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 dobra.
Dobra. Dobra, będziemy z głowy.
Zaczynamy arenkę!
Nie zdążę, zdążę.
No idź stąd, Rudy.
Co?
Wyłysiały.
<laughs> Ja ty kur...
Fu! Tu są niebieskie balbinosy.
Łysa czerwona pała. Kabanos jeden.
Gdzie jest ten?
O, jest, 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 jest. Tutaj, tu skaczę. Po środku.
Dobra, mam. To jest cyjanonowy. Bajanowy obciągu do, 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 do.
Dawajcie szybko kolory. Co to było?
Ej, nie ma tu.
Jest.
Jest.
Udało się.
Kurde, dobra. Dobra widzowie, słuchajcie, no ja niestety przegrałem, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Zapraszam was na odcinek, Jezu, nie na odcinek, tylko na kanał Diuka, jak i Querksisa. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć! Oj, miałem tak zrobić, tak.